Że dziś spotykamy się, gdyż albowiem, ponieważ mamy pięciolecie istnienia kabaretu, jesteśmy takim malutkim pięciolatkiem i z tej właśnie okazji zaprosiliśmy gości, czyli kabaret Bruzda, który gościnnie zagra dla nas.
Jeden z naszych starszych sketchy, jeden starszy sketch. No a generalnie impreza to jest kabaretowy Dzień Dziecka, czyli właśnie piąte urodziny kabaretu z Konopi. Tak, tak prawda, tak można sobie skojarzyć, że 5 lat, że dziecko, że 5 lat, że dziecko, no. <laughs>
Panie Kupalski, jak to się stało, że założył pan kabaret z Konopi?
Tak, jakieś 5 lat temu faktycznie była taka inicjatywa założenia kabaretu. Założyliśmy kabaret z Konopi, ja i kilka jeszcze innych osób. W pierwszym składzie właśnie był Michał Pustuła i Krzysztof Żabicki i po paru miesiącach zmienił się skład, doszedłeś ty po znajomościach oraz Adrian Socha z castingu. I było cztery osoby, później Michał odszedł, Adrian odszedł, zostało nas dwóch i od 3 lat razem z Norbertem gramy po całym świecie.
Hejo!
Co to? Teletubisie?
O! Cześć!
Do mnie mówisz?
No?
Do mnie mówisz?
Ty, ale ty masz być gangster tutaj.
Do mnie mówisz, ku...
Chcemy wam powiedzieć, że jeśli byliście na tym występie, to okej, ale jeśli nie byliście, to spoko. Zagramy jeszcze raz. Tylko powiedzcie kiedy.